Hejka, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić delikatne pierogi z mięsem. Przepis spokojnie wystarczy na 5 osób, a wszystkie składniki, tak jak zawsze, będą podane w opisie filmu. Zaczynamy od przygotowania ciasta na pierogi. Do dużej miski wsypujemy 500 g mąki pszennej i dodajemy łyżeczkę soli. Do tego wlewamy jeszcze 250 ml gorącej wody oraz dodajemy 4 łyżki oleju. I teraz wszystko mieszamy łyżką, a następnie rękami. A gdy ciasto nie będzie już się kleić do rąk i będzie jednolite, przykrywamy je teraz folią spożywczą albo ściereczką i odstawiamy, aby odpoczęło. W czasie, gdy ciasto odpoczywało, przygotowywujemy sobie farsz. 200 g cebuli kroimy w drobną kosteczkę. I teraz cebulę podsmażamy sobie z łyżką oleju na rozgrzanej patelni. A gdy cebula się zarumieni, zdejmujemy ją z palnika. Teraz potrzebne będzie Wam mięso oraz warzywa z bulionu. Ja tutaj mam ćwiartkę selera, pół pietruszki, jedną dużą marchewkę, czyli około 100 g po ugotowaniu i 400 g wołowiny, również masa jest podana po ugotowaniu. Wszystko to mielę na najmniejszych oczkach. Gdy mięso i warzywa się zmielą, zaczynamy je doprawiać. Ja użyłam tutaj łyżkę pieprzu ziołowego oraz łącznie 3 łyżeczki soli. Ja na filmie pokazałam, jak dodaję jedną, ale po spróbowaniu uznałam, że jest jeszcze zbyt mało słone i dodałam właśnie te dwie łyżeczki. Po wymieszaniu, jeśli uznacie, że farsz jest jeszcze trochę za suchy, możecie dodać odrobinę bulionu. Ja wlałam tutaj pomidorową, którą przygotowałam z wody po gotowaniu mięsa oraz warzyw. Napiszę Wam jeszcze w komentarzu, jak dokładniej przygotować te warzywa. Wszystko ze sobą wymieszałam i gdy uznałam, że farsz już jest odpowiednio wilgotny, zaczęłam rozwałkowywać ciasto. Na początku podzieliłam sobie je na dwie części, aby łatwiej mi było je rozwałkować.
Następnie wałkuję na grubość około 2 mm i za pomocą szklanki lub specjalnej foremki wycinam kółka. Na każdy kawałek ciasta w zależności od wielkości pieroga nakładamy odpowiednią ilość farszu. Następnie połowę okręgu smarujemy wodą i sklejamy naszego pieroga. Możecie to zrobić widelcem albo tak jak pokazałam tutaj na filmie. I gdy będziemy mieli już gotowe nasze pierogi, zaczynamy je gotować. Ja tutaj mam wodę z łyżeczką soli oraz dwoma łyżkami oleju. Pierogi gotujemy około 4 minuty od wypłynięcia. Po wrzuceniu możecie je jeszcze przemieszać łyżką, aby nie przykleiły się do dna garnka. I po 4 minutach pierogi wyławiamy i podajemy. Najlepiej smakują posypane skwarkami oraz cebulką. Z takiej porcji wyszło mi około 26 pierogów, 13 mniejszych i 13 większych. Smacznego!